Bomba atomowa spokojnie stoi sobie na tyłach naszej bazy, czekając na swój akt. A tymczasem nasze równiarki budują się
Unit ready.
i za chwilę się zbuduje nasza flota. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tempest Rising. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Budujemy nasze siły powietrzne. I patrzę właśnie na ten. Tutaj. Mam wrażenie, że te miny, które zostały po tych kombajnach, one chyba e, Tempestowi po, nie pozwalają się e, wzrosnąć jak trzeba. W ogóle tutaj za chwilę e, zwołamy te do końca, niech tutaj Tempest się odnowi.
Unit ready.
No i jedziemy.
The Dynasty's hammer.
The Dynasty Scammer. No to czas młota, jak to się mówi.
A better position.
E, tu też oczywiście mamy skrzynki. Oj, ale to jest wolne. Oj, dobrze, że ten, że zauważyłem.
A better position.
A dobra.
Focus mortars.
O, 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 wow, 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 wow.
Focus mortars.
Patrzcie, jakie to jest potężne.
As you command. There is no escape.
Wow. No to chyba mamy nową zabawkę, jeśli chodzi o siły powietrzne. <laughs>
Better calculate. There is no moving over.
Jaki to jeszcze ma zasięg paskudny.
With pleasure.
Mm. Nie, no to to jest, to jest, to jest piękne.
With pleasure.
Wow. Ej, to jest artyleria, rzeczywiście artyleria powietrzna, bo to ma taką samą siłę rażenia jak artyleria G D F, bez kitu.
We will be there. Where are
Nie, no to, to sprawia, że naprawdę chce mi się dalej w tą grę grać. <laughs> Serio.
Trajectory set.
No, jednak nie takie, nie takie do końca. Dobra.
Trajectory set.
Focus mortars. Moving over.
Push through and destroy their communications.
Secondary objective accomplished.
Pięknie.
There is no escape.
Jaki ślad zostawia po tym, tym pojeździe.
Position. There is no escape. With pleasure.
Hmm.
Yes.
Można zniszczyć im elektrownię. Jeżeli zniszczymy elektrownię, to im padną systemy obronne. Interesujące.
Trajectory set. Focus mortars.
G D F aerial supremacy denied.
As you command. A better position.
Nie potrzebuję prądnicy Tempestu.
Tempest instability missile support power online.
Nie potrzebuję prądnicy Tempestu w momencie, gdy ja
They. Moving.
mam taką siłę ognia.
As you command. Where are they? Where are they? Moving over.
Wiecie co? Ja chcę więcej. <laughs>
On hold. Training.
sześćdziesiąt? Dobra, tyle starczy. piętnaście.
A better position.
Bo tu mamy maksymalną ilość jednostek, nie? dwieście populacji. Ludzie uważają to za kontrowersyjne w jakiś tam sposób. No, fakt faktem trochę rzeczywiście to może być denerwujące, ale... Ale nie aż tak bardzo jak dla mnie, nie jest to aż tak bardzo denerwu-, denerwujące.
Calculated. Trajectory set.
Bo to też działa przy, na niekorzyść wroga, ta, ten limit populacji. Dlatego też komputer nigdy nie będzie w stanie zbudować takich e, dużych jednostek. Znaczy dużych armii.
We will be there.
Dzięki temu e, będziemy mieli...
A better position. Vector calculated.
Dzięki czemu będziemy, e, no,
Moving over.
może nie w kampanii, ale, ale w potyczkach na pewno jest e, to znacznie fair.
Unit is under attack.
There is no escape.
Our base is under attack.
No, jedziemy.
With pleasure.
Aha, lasery. To co mówiłem.
There is no escape.
E, w tej bazie przeciwnika tutaj mamy od groma laserów, a lasery, jak już widzieliście, są bronią zarówno przeciw e, lotniczym, jak i przeciw pojazdom, więc wyobraźcie sobie,
Trajectory set. A better position.
z czym byśmy mieli do czynienia.
Trajectory set. Focus mortars.
No, rozwalmy to.
Trajectory set.
Trajectory set.
A better position. Where are they? Yes. Where are they?
O, kasa się też przyda. Świetnie.
As you command. Moving over.
Fajne jest to, że też e, skrzynki mogą zbierać jednostki lotnicze. To nie tylko już e, pojazdy, jak było w poprzednich e, Command and Conquerach.
As you command.
Unit ready.
To jest, to jest masakra.
Yes. With pleasure.
Ależ to ma siłę rażenia.
As you command. There is no escape.
Ależ to ma siłę rażenia, naprawdę. Ale sobie nie radzi z tymi, z helikopterami.
Moving over.
Pelotki.
Unit is under attack.
Pelot. Wbijamy się na tyły nieprzyjacielskiej bazy.
Unit ready.
Dobra, rozwalmy mu ten.
Focus mortars.
Unit lost.
We will be there.
Dobra.
Trajectory set.
With pleasure. Vector calculated. Vector calculated. Trajectory set. With pleasure.
Unit is under attack.
Moving over. With pleasure.
Tu musimy ustawić głowicę naszą jądrową.
Unit ready.
Position. There is no escape. Trajectory set. Vector calculated. Trajectory set. There is no escape.
Koszary też rozwalamy.
Just say the word. Vector calculated. Focus mortars. A better position.
A teraz jak się zbliżymy tutaj do tego, no to zobaczymy.
With
Zobaczycie, patrzcie. Wieżyczki.
Unit ready.
trajectory set.
Focus Mortars.
Yes. There is no escape. Focus mortars. Vector calculated. With pleasure. Where are they? Moving over.
No i jeszcze tutaj.
Vector calculated.
No, a tutaj już
No escape. Trajectory set. Focus mortars.
Unit ready.
A better position. Vector calculated.
pięknie.
We will be there.
A teraz możemy się wrócić do naszej strefy naprawczej.
We will be there.
<laughs>
Airborne.
Dołączyć posiłki. I ruszyć jeszcze tutaj, bo tu mogą być jeszcze nieprzyjacielskie pozycje, jak i tutaj. A proszę bardzo, tu jest jeszcze przecież ten. Cała baza sił powietrznych, lądowiska są przecież. A najpierw polećmy tu.
Unit ready.
As you command.
No problemem niestety tych e, samolotów
Moving over.
jest e, przede wszystkim to, że nie mają ochrony przeciwlotniczej.
As you command.
Ale spokojnie damy temu i radę.
Where are they?
W ogóle patrzcie, jakie tutaj e, szczegóły, nie? Ruiny. Egipskie chyba. O, w każdym razie stylizowane na egipskie.
Position.
Ua, uła, o, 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 no to już potem.
Yes. There is no escape. Trajectory set.
On hold. Cancelled.
No wiecie co?
Training.
Tak, bo e, myśliwce Ważka, e, one operują z lądowisk.
We will be. Where are they? Move.
Unit ready.
Yes. As you command, we will be there.
Okej.
As you command. A better position. Moving over.
Unit ready.
A całą, całą mapę e, odkryjmy, bo możemy, bo latamy. Latamy wszędzie.
Over.
Ta świątynia podoba mi się bardzo. Świetnie to wygląda.
Unit ready.
Takie niby stylizuje się na Mezopotamię, tak naprawdę nie jest to Mezopotamia.
Yes.
Unit ready.
I to nawet okiem e,
As you command.
niefachowym, że tak się wyrażę, można to
General, what do you need? Changing vector.
można to tego można to
You got it.
Unit ready.
dostrzec. Dobra. Polećmy tutaj i zobaczmy, czy
Unit is under attack. Unit ready.
On patrol. Standing by, General. Where are they?
Unit ready.
helikopter zniszczony.
Where are they?
Unit ready.
We will be there. A better position.
A całym lemieszem będziemy odkrywać.
Unit ready.
Tak.
Moving over.
Unit ready.
Yes.
Ja wiem, ja mam obsesję na punkcie odkrywania mapy, ale no niestety.
Unit ready.
Jeśli mam taką możliwość, to czemu nie?
As you command. Moving over. Where are they? A better position.
Dobra, może w Heroesach dwójce nie mam takiego, takiej obsesji.
Where are they?
Ale ogólnie w R P G-ach, ogólnie w e, strategiach R T S lubiłem.
Unit ready.
Yes.
Jeżeli miał, mam możliwość, tak?
We will be there.
Nic mi nie przeszkadza, to zawsze lubię odkrywać mapę.
Moving over. Moving over. Yes. Where are they?
Tu też mamy chyba tę możliwość obok naszej bazy.
We have the sky.
Dorzućmy jeszcze trochę tych
A better position.
świeżych. O, tu mam jeszcze świetne ruiny.
Command.
Nie, ja wam powiem tak, maperzy w Tempeście się popisali.
A better position. Where?
To trzeba przyznać, naprawdę, naprawdę widać, widać, że ktoś tutaj się przyłożył do tej, do tej gry.
We will be there.
To nie jest zrobione na odwal się.
Moving over.
Inna sprawa, że nie ma żadnego mechanicznego zastosowania, ale, ale graficznie bardzo ładnie to wygląda. Niech kombajny zaczną, zaczną żniwa.
Airborne. As you command.
Niech kombajny zaczną żniwa, a ja skończę dożynki.
A better position. Where are they?
<laughs>
Yes.
Tu, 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 tum.
As you command. We will be there. There is no escape. Where are they? With pleasure. There is
Jeszcze gra daje nam e, możliwość, e, możliwość, e, daje te, te beczki, nie? Wybuchowe. Bo jej się wydaje, że będziemy...
Trajectory set.
Jej się wydaje, że będziemy atakować od frontu jakąś jednostkami lądowymi.
Mortars. Vector calculated.
A z drugiej strony pozwala nam na...
There is no escape.
Pozwala nam z drugiej strony na takie, a nie inne działanie.
Moving over. Where are they? A better position.
Dobra.
Yes. We will be there. As you command. As you command.
Unit is under attack.
Co nas atakuje?
A better position. Where are they? Moving over. A better position.
Hmm. Może jakiś ten maruder.
As you command. Yes. We will be
Oj, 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 oj.
Unit is under attack.
Dobra.
Dragonfly receiving. You got it. Acknowledged. Leveler air? Yes. There is no escape. Where are they? I'm ready. Watching the skies. The dynasty's hammer. As you command.
Rozwalone? Rozwalone. Bardzo dobrze. A to co? Ostatnie podrygi Amigi?
Where are they? A better position. Vector calculated.
Patrzcie też, zwróćcie uwagę, że to są pociski, a nie, a nie, yy, a nie hitskany.
We will be there.
Więc technicznie, jak się byłoby dobrym graczem umiejącym, umiejącym w mikro,
Where are they? Where are they? A better position.
to by się dało.
Yes.
Unit is under attack.
Patrzcie tutaj. Gdzie?
Yes. A better position. With pleasure. As you command. As you command.
To będzie naokoło jeździło, prawda?
Are they? We will be there.
Ja pierdzielę.
Moving over. A better position.
Trajectory set. Moving over. Where are they? We will be there. A better position. Yes.
Hmm.
Yes.
Dobra, myślę, że możemy...
As you command. Yes.
Unit is under attack.
The dynasty's hammer. We have the sky. Focus mortars.
Myślę, że możemy powoli naszą atomówkę e, umieszczać na pozycji.
Where are they? General, what do you need?
Ważki też.
Kicking thrusters. Kicking thrusters.
Focus Mortes.
Leveler airborne. A better position. With pleasure. Vector calculated. There is no escape. A better position.
Dobra. Niech nasza atomówka... Ona tędy jedzie, tak? Dobrze.
One-man weapon. On your orders.
Weźcie ją, chrońcie.
I can carry. Just say the word. Where are they?
Zatrzymajcie się tutaj. I odpalamy!
Excellent work, my friend. It is time we awaken the old masters of the Tempest. We have much to learn from them.
Zwycięstwo! Wszystkie poboczne zadania, wszystkie główne zadania mamy zaliczone. Świetnie, podoba mi się to. Wyszkolone jednostki siedemdziesiąt osiem. trzysta osiemdziesiąt sześć, wróg wyszkolił wbudowane budynki osiem, pięćdziesiąt siedem, zabite jednostki pięćset pięćdziesiąt dziewięć. A to oznacza, że wróg jeszcze w czasie misji sobie doszkalał jednostki. No, tak to bywa. Dobrze, moi drodzy, yy, następna misja, następną misją będzie... No właśnie, co będzie, zobaczycie dalej. Ja chyba wiem, co to będzie i chyba będę musiał się na to... Nie. To chyba jeszcze nie będzie ta misja. Zresztą nieważne. Zobaczycie. W następnym odcinku kolejna misja Tempest Rising. Ja tu kończę tą sesję nagraniową. Ja bym Julius Vandelf, to było Tempest Rising do następnego odcinka. Na razie, cześć!